Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pani Marioli, która pisze do nas w tematyce kwoty wolnej od zajęcia komorniczego osób, które mają dochód z emerytury. Podobno kwota wolna od zajęć komorniczych to 2700 zł, więc pytam, czemu, kiedy moja emerytura wynosi 1970 zł, komornik zabiera mi 450. Dużo mi brakuje do 2700 zł kwoty wolnej od zajęć. Jak to wygląda? Pani Mariolu, przede wszystkim trzeba odpowiedzieć tutaj na zasadniczą kwestię. Kwota wolna od zajęcia to jest pojęcie szerokie i ono jest uzależnione, wysokość tej kwoty oczywiście, od kilku czynników przede wszystkim, od źródła dochodu, ponieważ dla osoby pracującej na umowie o pracę mamy inną kwotę wolną niż na przykład dla emerytów, tak? Rodzaj tego zadłużenia, czy jest to zobowiązanie zwykłe, czy zobowiązanie na przykład alimentacyjne. Natomiast tutaj jest jeszcze trzecia kwestia związana z wiekiem, tak? Ale ona prawdopodobnie pani nie dotyczy, jeżeli pani jest na emeryturze. Tutaj mamy wyższą możliwość egzekucji w przypadku osób, które są poniżej 26 roku życia, ze względu na to, że one są zwolnione z opodatkowania podatkiem dochodowym i wtedy ta suma jakby możliwa do egzekucji jest wyższa. Natomiast co do zasady, jeżeli chodzi o emerytów, to nie jest to kwota taka sama jak w przypadku osób pracujących na umowę o pracę. Jeżeli chodzi o przepisy i te limity, które obowiązują w 2023 roku, to przy zadłużeniu niealimentacyjnym, bo zakładam, że pani nie ma alimentacyjnych długów, chociaż nie wynika to z treści pani zapytania, ale zakładam, że to są zwykłe jakieś długi związane z zobowiązaniami finansowymi, komornik może zająć do 25% wysokości emerytury. Musi pozostawić na rachunku minimum równowartość 75% minimalnej emerytury. Czyli w tym roku najniższa kwota wolna od zajęcia komorniczego wynosi 1191 zł i 33 grosze, tak? Jeżeli chodzi natomiast o długi alimentacyjne, no to może zająć nawet do 60% świadczenia, no ale zakładam, że to nie dotyczy pani sytuacji. Więc odpowiadając na pani pytanie, nie przyrównujemy pani emerytury do kwoty 2700 zł, tylko do tego minimalnego emerytalnego świadczenia.
I równowartości 75% jego wysokości, tak? Czyli 1191 zł i 33 grosze. W związku z tym, jeżeli pani ma emeryturę brutto 1970 zł, kwota wolna pozostanie w wysokości takiej, jak przed chwilą powiedziałem, tak? A komornik może pani pobrać te 450 zł, bo to jest ta nadwyżka ponad tą kwotę wolną, czyli 75% minimalnej emerytury w 2023 roku. Więc szybko licząc, na moje oko, jest to kwota, która się zgadza. Więc tutaj no nie możemy mieć pretensji do komornika, że zgodnie z prawem, stosując przepisy dotyczące kwoty wolnej w przypadku emerytury, pobiera tą nadwyżkę, tak? Bo po prostu może. Można by było się skontaktować z tym komornikiem i dopytać, jaka tam jest pozostała kwota do spłaty i próbować negocjować spłatę tego zadłużenia, być może bezpośrednio z wierzycielem, rozłożenie tego na jakieś inne raty i odstąpienie i zawieszenie tej egzekucji przez tego wierzyciela bezpośrednio. No ale tutaj trzeba by się było wykazać inicjatywą, tak zadzwonić do komornika, dowiedzieć się, kto jest konkretnie wierzycielem, potem bezpośrednio skontaktować się z tym wierzycielem i próbować negocjować spłatę na jakichś innych warunkach niż egzekucja komornicza. To jest jakieś rozwiązanie, ale tutaj musiałaby pani się wykazać własną inicjatywą w tym zakresie. Natomiast w mojej ocenie ta suma egzekwowana przez komornika jest zgodna z obowiązującymi przepisami i trzeba pamiętać o rozróżnieniu, tak jak mówiłem na samym początku, tego, że kwota wolna jest różna dla różnych tak podmiotów. Osoby pracujące i emeryci mają inaczej określaną wysokość tejże kwoty wolnej, tak? I to w zasadzie wyczerpuje Pani zapytanie. I tutaj, jeżeli by się pojawiły jeszcze jakieś wątpliwości, to oczywiście zachęcam do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.